W tym wydaniu magazynu informacyjnego Intromedia. Zarząd klubu C W K S Resovia złożył wniosek o dofinansowanie na budowę całorocznego krytego ośrodka lekkoatletycznego. W Wojewódzkim Domu Kultury w Rzeszowie spotkali się globtroterzy i miłośnicy podróżowania. Olimpiada Zwolnieni z teorii integruje studentów dzięki grom planszowym. wsiiz stała się domem dla autorów i recytatorów poezji współczesnej. Hackaton, dwudziestoczterogodzinny maraton programistyczny w klubie akademickim wsiiz. Dyskusja na temat imigracji ukraińskiej w Królestwie Bezkresu. Zarząd klubu C W K S Resovia złożył wniosek o dofinansowanie na budowę krytego ośrodka lekkoatletycznego, który miałby być czynny cały rok. Zapytaliśmy jednego z trenerów sekcji lekkoatletycznej o jego zdanie w tej sprawie.
Byłby to jeden z wielu obiektów w kraju, taki można powiedzieć standard w kraju, gdzie, gdzie praktycznie wszystkie województwa, większe, duże ośrodki posiadają takie obiekty. I pod tym względem Rzeszów jako centrum naszego województwa i miasto, miasto wojewódzkie miałoby ogromne znaczenie.
Zapytaliśmy również o to, czy budowa takiego ośrodka mogłaby w znaczącym stopniu wpłynąć na rozwój Rzeszowa pod względem sportowym.
Poza Mielcem nie mamy na terenie Podkarpacia ani jednego obiektu krytego. Sekcja lekkiej atletyki Resovii jako jedna z największych i najważniejszych sekcji na, na terenie naszego województwa, właściwie na zmianę z klubem ze Stalowej Woli zmieniająca się na pozycji lidera na Podkarpaciu, nie posiadając takiego obiektu bardzo dużo traci.
O decyzji miasta dowiemy się już niedługo. Póki co kibicujemy Resovii i życzymy Michałowi i jego podopiecznym wielu sukcesów. Pełny wywiad z trenerem znajdziecie na naszym kanale YouTube Intromedia. W dniach osiemnastego do dwudziestego marca w Rzeszowskim Wojewódzkim Domu Kultury odbył się festiwal podróżniczy Siedem Kultur Świata. Podczas tego wydarzenia uczestnicy mogli zakosztować tradycyjnych potraw z Podkarpacia, kupić regionalne pamiątki, a także zaczytać się w książkach podróżniczych. Najważniejsi byli jednak prelegenci, między innymi Aleksander Doba czy dziennikarka i podróżniczka Elżbieta Dzikowska, która podczas festiwalu obchodziła swoje siedemdziesiąte dziewiąte urodziny. Prelegenci rozbawili publiczność,
Najpierw odkurzałam książki w bibliotece uniwersyteckiej, bo nie mogłam z językiem chińskim dostać pracy. Zamiast podpisywać kontrakty po chińsku, to handlowałam ługiem sodowym z Argentyną. Do dzisiaj nie bardzo wiem, co to jest.
a także zaciekawili informacjami o świecie czy mapie Afryki. Gośćmi festiwalu byli również Ela Wiejaczka, opowiadająca o współczesnych Masajach, Piotr Rutkowski, przewodnik i mieszkaniec Grecji, znawca legend antycznej Hellady.
To o tym opowiem. Labirynt. Drodzy Państwo, żeby zrozumieć słowo labirynt, to też trzeba znać język grecki.
W kolejnych częściach trzydniowego wydarzenia widzowie przenieśli się na groźny Wielki Szlak Himalajski, o którym z ogromnymi emocjami opowiadał przewodnik górski Bartek Malinowski. O największych islandzkich muzykach i ich twórczości dowiedzieliśmy się od redaktora Polskiego Radia Rzeszów Andrzeja Sroki. Nie zabrakło również elementów ludowych. Zespół pieśni i tańca Karpaty przybliżył publiczności rodzimy folklor, a Stowarzyszenie Cyganiacy zadbało o tradycyjne smaki, przygotowując dla uczestników festiwalu Siedem Kultur Świata swojskie potrawy. Trzy dni festiwalowych spotkań z podróżami wywołały wiele emocji. Już niebawem na kanale telewizji Intro będzie można zobaczyć krótką relację z wydarzenia, a także posłuchać fragmentów wyprawowych historii. Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w dniach ósmego i piętnastego lutego stała się międzynarodowym miejscem integracji studentów. W klubie akademickim I Q odbyły się wydarzenia z cyklu wieczorków z grami planszowymi zorganizowanych w ramach projektu InteGra Rzeszów. Celem wydarzenia była integracja Polaków i obcokrajowców.
Że dwój, dwójka, dwie osoby muszą zrobić sobie zdjęcie ze sobą i dodać na Facebooka lub Instagrama z hashtagiem InteGra Rzeszów. Wiadomo, że nie, nie zmienimy świata ani całego Rzeszowa, ale myślę, że kilka osób to już będzie wielki sukces.
Pomysł dodawania zdjęć na portale społecznościowe spodobał się uczestnikom. Ci jednak zwrócili uwagę na inny problem.
Mimo to, że uczelnia jest międzyna- bardzo międzynarodowa, ale jakoś brakowało takiej imprezy, żeby przyszli i Polacy, i Ukraińcy, i żeby ich celem była właśnie ta integracja. Nie w takich kontaktach e, codziennych, powiedzmy, tylko takich e, naprawdę e, skierowanych na zawiązywanie przyjaźni międzynarodowej.
Integracja przynosi skutki, a świadczą o tym zadowolone głosy uczestników.
Poznałam dużo ciekawych ludzi, których wcześniej nie znałam z uczelni, jak i spoza uczelni. No i jest to rozrywka jak, w jakiejś formie.
Spośród osób, które wysłały i oznaczyły zdjęcia hashtagiem InteGra Rzeszów, zostały wylosowane nagrody. Projekt został zorganizowany w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. W klubie akademickim I Q przy wsiiz pierwszego marca odbyła się druga edycja spotkania ze współczesną poezją Polski Poetica. Czytanie wierszy wybitnych poetów takich jak Wisława Szymborska, Ewa Lipska czy Stanisław Barańczak było połączone z ogłoszeniem wyników konkursu poetyckiego, ale konkurs to nie wszystko.
Słuchać i słuchać, ale niestety więcej zawsze nie poeci. Głównym celem takich naszych spotkań jest promocja czytelnictwa, ale także aktywny udział studentów w ży- życiu uczelnianym. Chcemy, żeby byli w to zaangażowani i mieli możliwość się wykazać i wziąć udział wszystkie studenty uczelni, więc dlatego organizujemy to w trzech językach: polskim, ukraińskim i angielskim.
Organizatorzy, pozytywnie zaskoczeni ilością nadesłanych prac konkursowych, już głośno mówią o swoich planach.
W następnym roku będzie kolejna edycja y, takiego wydarzenia, ale oprócz tego też promujemy czytelnictwo na różne sposoby, przez flashmoby y, i innego tego typu wydarzenia i myślę, że następne będzie w okresie prawdopodobnie juwenaliów.
W drugiej części wieczoru na scenie zaprezentowane zostały zarówno zwycięskie, jak i wyróżnione prace. Wiersze studentów, podobnie jak powody, dla których piszą, są różne.
Ja zaczęłam pisać wiersze jeszcze od mała. Po prostu chciałam udowodnić rodzicom, że umiem pisać, bo piszę jeszcze w języku angielskim. Staram się te, teraz napisać w języku polskim coś i w języku rosyjskim i ukraińskim.
Każdy uczestnik wydarzenia swoje wiersze może nagrać w studiu Radia Akademickiego uczelni. Audiobooki zostaną przekazane osobom niewidomym. Hackaton Rzeszów. Największy maraton programistyczny w Polsce Wschodniej, organizowany przez studentów, firmy I T z regionu oraz Microsoft Polska. Łączy pasjonatów ze świata I T, którzy w ciągu dwudziestu czterech godzin z osiemnastego na dziewiętnastego marca wdrażali własne pomysły w życie.
Na hackatonie w tym roku jest trzy kategorie. Pierwsza to Internet of Things, czyli Internet Rzeczy, Smart City, którą wspiera Urząd Miasta Rzeszowa i Urząd Marszałkowski. I ona polega na stworzeniu inteligentnych urządzeń, które ulepszają nasze codzienne życie. Druga kategoria Line of Business to stworzenie zwykłych aplikacji biznesowych, które rozwiązują problemy e, sektoru biznesu i e-commerce. No i trzecia, e, Game Dev, no jak sama nazwa mówi, to jest tworzenie gier komputerowych.
Po całej nocy programowania do etapu prezentacji powstałych projektów zakwalifikowało się dziesięć drużyn, spośród których jury składające się z przedstawicieli firm partnerskich, organizatorów i inwestorów wyłoniło trzy zwycięskie zespoły. A było o co powalczyć, gdyż organizatorzy zadbali o nagrody przydatne programistom i deweloperom.
Mamy dużo nagród od różnych partnerów, takich jak G dwa A, mamy też licencję Sira Construct, mamy też Bisparka, czyli różne takie gadżety też, które po prostu zachęcają też uczestników do tego, żeby wziąć w tym udział. Urząd Miasta też nas bardzo fajnie wspiera, też em, najlepszy zespół dostanie nagrodę w, dla całego zespołu w łączności dwa tysiące złotych.
Nasz partner główny Microsoft rozdaje nagrody o wartości trzydzieści tysięcy dolarów dla prawie każdego zespołu, który tworzy projekt, który ma potencjał biznesowy. A dodatkowo mają darmowy dostęp do chmury Microsoft Azure na trzy lata o wartości siedemset pięćdziesiąt dolarów miesięcznie.
Choć dla wielu uczestników to pierwszy kontakt z tego typu zadaniami, możliwość współrywalizacji przyciąga nie tylko nowicjuszy. Niektórzy przyjeżdżają tu ponownie, by jeszcze raz móc ocenić swoje umiejętności.
Rok temu startowaliśmy prawie w tym samym składzie w hackatonie organizowanym też tutaj na wsiizie. Tworzymy grę w oparciu o technologię wirtualnej rzeczywistości i będzie to gra, w której użytkownik jest kosmonautą w kapsule ratunkowej i musi wypełniać różne zadania tam.
Całonocne projektowanie i programowanie, napędzane energicznymi dyskusjami i energetyzującymi napojami, przyciągnęło sto sześćdziesiąt osób z Polski, a także Ukrainy.
dwudziestego piątego lutego w herbaciarni Królestwo Bez Kresu odbyła się dyskusja na temat imigracji ukraińskiej pod tytułem Problem czy szansa dla Polski. W gronie prelegentów znaleźli się Jana Czerniak z Instytutu Badań nad Bezpieczeństwem Narodowym Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania, Paweł Musiałek, przedstawiciel Klubu Jagiellońskiego oraz Michał Kuś z Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego z siedziby Uczelni Łazarskiego. Zdaniem Michała Kuzia społeczność ukraińska przejawia pozytywny stosunek do Polski i Polaków. Powołując się na własne doświadczenia, dementował, jakoby przybysze z zachodniej części Ukrainy prezentowali postawy skrajnie nacjonalistyczne. Członek Instytutu Badań nad Bezpieczeństwem Narodowym Jana Czerniak, jako migrant, która już od pięciu lat studiuje i pracuje w Polsce, zwróciła uwagę na trzy czynniki, które formułują pryzmat, przez który postrzega się Ukraińców. Są to studia, praca oraz spójność kulturowa. Większość Ukraińców, zdaniem Czerniak, przyjeżdżając tu do pracy jest gotowa pracować za relatywnie niskie stawki, jednocześnie płacąc podatki i za usługi, tym samym generując wpływy do budżetu. Na spotkaniu wielokrotnie podnoszono temat bliskości kulturowej Polaków i Ukraińców, a także podkreślano, iż duża liczba migrantów to przybysze z zachodniej części Ukrainy, zeuropeizowanej i bliskiej kulturowo.